Hej, witajcie ponownie w Affliction League w Path of Exile, a jesteście na kanale Co jest Grane, gdzie gram w gry po angielsku, ale komentuję je po polsku. W dzisiejszym odcinku e, chciałem znowu e, pokazać wam taką, nazwijmy to mechanikę, chociaż generalnie jest to bardzo prosta rzecz, aczkolwiek e, niezbyt dobrze wytłumaczona i właściwie bez szukania informacji w internecie e, nie jest łatwo dojść, e, o co z tym wszystkim chodzi. Mianowicie mówię o takich, o takich przedmiotach, które się nazywają divine vessel, czyli nie wiem, boskie naczynie. Tak bym sobie to przetłumaczył. I generalnie jest tutaj mowa o tym, że możemy jakby złapać w to duszę bossa mapy, którą sobie robimy. No i tyle. Tak, to znaczy, dobra, jest jeszcze też w sumie napisane, że wkładamy to do naszego urządzenia do map, aby to zrobić. Natomiast o co z tym wszystkim chodzi? Główny problem jest taki, że nie wszystkie mapy mają takiego bossa. Na przykład ta mapa nie ma, ta mapa nie ma, ta mapa nie ma, natomiast niektóre mapy mają taki niebieski fragment tekstu, gdzie jest napisane, że tutaj jest jakiś tam, w tym wypadku Gorulis i że on może zostać złapany dla jakiejś tam duszy raz lata. No i teraz o co chodzi z tym? Mianowicie ma to związek z naszym panteonem, czyli tutaj tą mechaniką, gdzie jeszcze podczas kampanii, zabijając różnych przeciwników, możemy zyskać ich duszę. Tak jak widzicie, na przykład ja korzystam z tej, zawsze możecie sobie wybrać jedną taką tą główną, dużą duszę, czyli tą major soul, i jedną z tych tutaj na dole minor, właściwie minor gods i major gods, czyli tacy no, główni bogowie i tacy pomniejsi, którzy są na dole. Jedną stąd, jedną stąd. Ja mam wybraną tą i mam wybraną tą. I tak jak widzicie, każda z tych dusz ma na dole taki podpis, że na przykład w tym wypadku musimy złapać Erebixa jakiegoś tam, tak? I jest napisane, co nam da, co nam jakby doda ten, ten node tutaj włączony, czyli ta dusza tego Gratkula, jeśli tego Erubixa złapiemy. I w tym wypadku jest napisane, że jeśli przeciwnik nas uderzy, to w najbliższej przyszłości będzie miał zredukowaną prędkość ataku o osiem procent.
I każda taka ta dusza pomniejszego boga ma jedną taką dodatkową cechę. Natomiast dusze tych głównych bogów mają trzy takie cechy. Tak, ta, z której korzystam, ma, e, mogę złapać tego Blood e, Progenitora, e, Merveil e, i Nasara. No i właśnie do łapania tych dusz, a tym samym do jakby włączania tych bonusowych cech, które, co by nie powiedzieć, dodatkowo wzmacniają naszą postać, służą właśnie te Divine Vessel. No i teraz wszystko pięknie, ale często jest taki problem, że nie wiemy, gdzie dana postać się znajduje na mapie. No ale możecie oczywiście po pierwsze wejść do internetu i zacząć sobie tam wyszukiwać, ale możecie też e, zrobić to inaczej. Na przykład powiedzmy, że chciałbym sprawdzić, gdzie jest ten Blood Progenitor, który jest związany z tym Brine Kingiem. Tak, wchodzę sobie w nasz atlas, to jest domyślnie literka G na klawiaturze i tutaj w searchu możecie wpisać imię tego pre, Progenitor chyba. Tak, i tak jak mam nadzieję, że widać, ta mapka się świeci. Tak pobłyskuje. No i możecie sobie na nią najechać i macie tutaj na niebiesko napisane, że ten Blood Progenitor właśnie jest w tej lokacji. Tak, czyli to jest Tropical Island, tak jak widać w nagłówku tego noda. Tak, analogicznie przy okazji ten Panteon domyślnie odpalamy literką Y. Tutaj muszę jakiegoś Erebixa złapać, tak? Także wchodzę sobie z powrotem w Atlas, Erebix i Erebix, tak jak mam nadzieję widać, to jest to, czyli mapa Cemetery. Tak, ja w tym momencie właśnie mam, jakby nie mam żadnej z tych cech jeszcze. No i powiedzmy, że chciałbym sobie zacząć od tego Erebixa. E, muszę w tym celu, jeszcze raz, co to była za mapa, Erebix to jest Cemetery czwartego poziomu, także schodzimy dosyć nisko. E, a, już sobie ją wziąłem w sumie przed e, włączeniem nagrywania. E, tak, także te mapy nie są zazwyczaj jakieś strasznie wymagające. E, trochę mi szkoda tych dłutełek na nią, ale e, to Orb of Alchemy mogę sobie użyć. E, myślę, że sobie poradzimy. No i teraz wchodzimy do mapy, do naszego urządzenia, wkładamy mapę, wkładamy ten Divine Vessel tutaj razem z mapą. No i to by było na tyle. Oczywiście jak chcemy, to możemy sobie, niech będzie, aktywuję sobie ten syndykat, nieważne. Tak, i aktywujemy taką mapę.
Wejdziemy na nią, tak jak Wam pokazałem, to jest mapa dosyć niskiego poziomu. Zaraz coś tu mi się... A, coś tu mi się rozleciało, bo, bo jedną rzecz to nie chcę. Tak jest ok, tak. Jedną rzecz sobie zmieniłem, mianowicie udało mi się zbudować lepszą broń.
I can't do this just yet.
Generalnie w poprzednim odcinku, który opublikowałem, znalazłem taki topór i po odcinku sobie go troszkę pokraftowałem i wydaje mi się, że nie ma szału, ale jakieś dziesięć procent obrażeń udało nam się dołożyć, także to jest zawsze coś. To oczywiście jest mapa dosyć niskiego poziomu, także tutaj chyba nie za bardzo widać, że jest lepiej, w sensie no idzie nam dobrze, ale to nie jest wielka niespodzianka, wydaje mi się.
Let's be civil this time. Don't cage this flame. Again.
Na mapy tego poziomu jesteśmy ewidentnie no, bardzo, bardzo silni. Dobra, oni coś mają ciekawego dla nas.
If you think I'm going to say or do anything. Did you set out to be? You are brutal. My clan consider it done.
O, prawie nas coś tu zabiło. Taki byłem pewny siebie, no ale tak, nie, nie widziałem, że coś nas bije. Niestety te interakcje czasami z tymi mechanikami pobocznymi, jeśli chcemy coś tam przeczytać, to po prostu często nie ma na to czasu i można taką chwilę nieuwagi przypłacić życiem. Swoją drogą jesteśmy też blisko do wyklucia tego naszego pancerza z sześcioma zlinkowanymi slotami.
Thanks to your hard work. Warm nights.
Tak, chciałem do ciebie.
Blessings.
Nie to, to. Hmm, chyba to najprędzej. To by było wszystko.
Celerim.
Tam wiem, że zostawiłem jakiś pierścień, który w sumie chciałem podnieść, ale nie jest to aż tak ważne. Nie sądzę, żebym znalazł na tak niskiego poziomu mapie w tym momencie jakiś niesamowity sprzęt.
No dobra, wezmę, ale bez wielkiej wiary.
You!
Leo, you used to fight
Ah, what bloody ruckus. My head still hurts.
I can't do this just yet.
Dobra, pogadajmy z nimi.
Hate myself.
Death is what separates the wolf.
You should have given them the Redmane treatment.
Niech będzie.
Next time you see me,
I'll be a new man.
Exile.
<laughs> Chyba tylko to ma jakiś sens dla nas ewentualnie w pasie. Tak, też chyba tylko to, dobra. No i tutaj mamy arenę, także wejdźmy na arenę.
Keep your eye.
Nie traćmy więcej czasu. Zlejmy tego bossa. Tak jest. To nie chcę, to mogę wziąć. I teraz po takiej akcji, czyli po zabiciu bossa w mapie, kiedy ten Divine Vessel włożyliście do maszyny, znajdujecie coś takiego, tak? Czyli ten Divine Vessel wam przejmuje tą duszę. No i teraz e, jedyne, co nam zostaje zrobić, jeszcze tylko wam pokażę, e, to był ten Rebix, tak? I tutaj ciągle jest to napisane na szaro, czyli to jest nieaktywna ta cecha. Natomiast jak sobie to kliknę prawym przyciskiem, no to teraz już tą cechę mam włączoną. E, tak i e, generalnie te Divine Vessel e, to jest dosyć rzadki przedmiot. Ja znalazłem dwa w tym momencie. E, czekałem sobie z pierwszym. Szczerze mówiąc, najbardziej mi zależało na to, żeby złapać tą Merveil, ale to jest z tego, co sobie sprawdziłem, mapa dopiero dziesiątego poziomu. Także czekałem z tym swoim naczynkiem i z tym jednym, który mi teraz został, dalej będę czekał, ale jako że znalazłem drugie, to uznałem, że warto e, nagrać wam filmik i pokazać być może niektórym, jak z tego korzystać. Te bonusy są, mm, nie są jakieś, nie wiem, e, strasznie przełomowe, ale jest to często w miarę przyjemny zastrzyk do przeżywalności. Szczególnie, że na przykład tutaj jak złapię sobie Merveil, to nie będę mógł być zamrożony, tak? Także to jest naprawdę, to może nam czasami uratować życie. Eee, Okej. Eee, i mniej więcej tyle chciałem wam pokazać dzisiaj. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Eee, jakbyście e, wiedzieli coś więcej, co jest związane z tym przedmiotem, z Divine Vessel, to oczywiście piszcie śmiało w komentarzach.
A ja na dzisiaj będę kończył. Zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania oczywiście, lajkowania. Jak macie czas, to byłoby miło, jakbyście rzucili okiem na inny z moich materiałów, a my z naszą przygodą w Path of Exile widzimy się już wkrótce. Do tego czasu bawcie się dobrze, grając w gry. Trzymajcie się, cześć!